Tadziu, widzę, że już się rozgrzewasz z nóżki na nóżkę, tak? O, dobrze, bo zaraz nas czeka ciężki mecz.
I kopiesz nogą, tam. Nogą.
Pięknie! To jest słoń, co gra w piłkę. No pięknie! Pięknie, maleńka. Co się stało? Popsuła się maczeta, złamała się rączka. Oni dorobili nową. Teraz nagrzewają nóż na ogniu. I najprawdopodobniej ten gorący nóż wsadzą tu w dziurkę. W Polsce się to odbywa trochę inaczej. Po prostu nabija się nóż, czy tam młotek w tą dziurę i zostawia się w wodzie na całą noc i też działa. Ale zobaczymy, jaki jest ich patent. Słonie oczywiście przy nas. Pokażę wam, jak to wyszło, zobaczymy, czy to w ogóle zadziała. Podejrzewam, że on to nagrzeje do czerwoności. To jest jego córka i żona. Hello! Hello! Co tam jest? Co tam widzisz w środku? Siebie widzisz? Tak?
Pana juweni.
Nie chcę spalić kamery. Czyli rączkę też nagrzewa. Rączka tylko przez chwilę w ogniu. Zobaczcie, on to teraz na gorąco, bez rękawiczek, bez niczego. Wciska w tą dziurę, a drzewo aż się wytapia.
Kalau ni ni
Kamień i jazda. Ta żywica tam się aż gotuje, czyli patent jest naprawdę dobry. On teraz ściągnął tą rączkę. A, gorąca. Oho. Śmieje się ze mnie. Nie no, jest za gorące.
Ta ko lula ne po. Ni ke kuwa ro.
Tak ma wyglądać finalnie nowa maczeta.
To.
Najgorsze jest to, że nie ma żadnej pompki czy coś takiego i trzeba dmuchać, bo tak normalnie ta stal jest za gruba, żeby się szybko nagrzała do czerwoności.
Ne.
Bez rękawiczek.
Hmm.
Teraz tylko naostrzyć i gotowe.
Kamień i woda robi robotę. Działa! <laughs> Tak w ogóle mieszkam. Tutaj jest moje bungalow. A teraz pokażę wam, jak wygląda z zewnątrz, bo idę z powrotem do słoni. Miałem chwilę przerwy. Wypiłem sobie kawkę. W samym środku lasu. Tak jak lubię. Nic więcej mi nie potrzeba. Słońce zaczyna walić na głowę, to nawet dobrze, bo przez ostatnie dwa dni i dwie noce lał deszcz. Tak lał, że podobno rzeka, która tutaj jest, wylała w ten sposób, że jeszcze ludzie nie widzieli, żeby ona aż tak wylała. Podjadę na skuterze dzisiaj z kamerą. Pokażę wam jeszcze w tym odcinku, jak wygląda ta rzeka. O właśnie, tego mi potrzeba. I idziemy do słoników. Po drodze Sali, kochany piesek, ona przychodzi do mnie co wieczór i siedzi u mnie i jest i drugi Czaruś. Te pieski siedzą u mnie na tarasie. Nawet nie wiem do której. Ja usypiam, budzę się rano i już ich nie ma. Ale zazwyczaj do późnej nocy siedzą u mnie. Tak? Cześć Czaruś. No, co tam? Kamera, tak? Przyjdź wieczorem na parówki. On sobie zawsze coś do roboty znajdzie. Nie znam się, ale myślę, że to gaźnik. Przynajmniej tak wygląda. Napiszcie w komentarzach, jak się znacie. A słonie obok. Nie wiem, nie ma klientów. Może to nawet i dobrze. Może pogram w piłkę ze słoniem. Zobaczycie, jak się gra w piłę. Teraz idę po skuter, pojadę pokazać wam rzekę. Biorę skuter, jadę nad wodę. A Czaruś już przy mnie. Jedziesz nad rzekę ze mną? Nie jedziesz, bo tam są te inne psy, a ty z nimi wojujesz. Dotarłem nad rzekę. W poprzednim odcinku mieliście okazję widzieć, jak pływam e, ze słoniami tutaj w tej rzece. I teraz, żeby wam wytłumaczyć, jak woda już opadła, bo opadła, to zrozumiecie, jak odwrócę kamerę w drugą stronę. Wczoraj woda stała tutaj, gdzie jest skuter, a tędy płynęła rzeka. To sobie tylko wyobraźcie, jaka ona była mocna. Dziś opadła. Tutaj tędy schodziliśmy zazwyczaj, tu jest około dwóch metrów teraz do poziomu wody, a normalnie jest około dwa i pół, czyli ta rzeka jest jeszcze pół metra za wysoko, żeby było widać linię brzegową. I teraz zobaczcie, jakie są zniszczenia tam. Ten domek, co tam widzicie, to on był pod wodą jakieś pół metra.
Ja rozumiem, że to nie jest powódź w Polsce, że w Polsce wydarzyła się tragedia. Ja tylko chcę wam pokazać, co stało się tutaj podczas deszczu. Tutaj, gdzie wszędzie widzicie to zielsko, to to wszystko było zalane, tędy płynęła naprawdę gruba woda. Co za tym idzie, woda w rzece pewnie będzie opadać kilka dni, a my kilka dni nie przyjdziemy ze zwierzętami pływać. No ale cóż, mam nadzieję, że w ogóle nie będzie więcej padać przez jakiś czas. Niebo wygląda dość dobrze. Wracam do słoni. Ona ma na imię Taddao. Ja mówię na nią Tadek. Często robi ćwiczenia, widzicie? Na dwóch nóżkach staje. Później znowu na dwóch. I patrzcie, taki głodomor, że jem kanapkę. Nie! Nie! No nie! I ona się będzie złościć, że ja jej nie dam kanapkę z nutellą, nie? Dam ci powąchać palca. No widzisz? No widzisz? To nie jest takie, jak lubisz. No i co teraz? No. Widzisz? Ja się podzielę z tobą, ale ty wszystkiego nie zjesz. Jem drugie śniadanie i zaraz pogram ze słoniami w piłkę. Kupiłem Red Bulla, żeby nabrać energii. I teraz coś wam powiem. Wiecie, ile w Tajlandii kosztuje Red Bull? siedemdziesiąt sześć groszy. siedemdziesiąt sześć groszy kosztuje w Tajlandii Red Bull. I tak wygląda. Da się? Tadziu, widzę, że już się rozgrzewasz z nóżki na nóżkę, tak? O, dobrze. Bo zaraz nas czeka ciężki mecz. Mm, niech ci trąba odpocznie. Jeden na jeden. Tadek to jest w ogóle taka słonica, że jak za długo się przy niej jest i się jej nie karmi, to się bardzo złości. Udaje grzeczną, a nagle ryczy albo pluje. No właśnie. Nie pluj mnie. Nie pluj mnie. I ona za każdym razem jak macha tym nosem, to mnie pluje, nie? O, pięknie krzyczysz, pięknie. Pali maszynę za pierwszym kopem. No i tak myślałem, to na pewno będzie gaj.
Tu pi na mai ga là tu. À tu.
Jak obrócił, no mistrz świata.
My tu testujemy maszynę, a turyści się zjechali. Niedobrze. Działa! Można wracać do roboty. Trochę minęło czasu, zdążyłem przyjść z wycieczki z klientami.
Đi xuống à?
Ogoliłem się. I nuda, więc gramy w piłkę ze słoniem.
À, cho khăn xuống à?
Zaraz zobaczcie, jak to się odbywa.
Ra cho khăn xuống à? Cho khăn xuống à ra.
One są tak mądre, że grają w piłkę. Masz, mała, masz. Masz. Pokażę wam, jakie sztuczki robią te słonie. I dla was to będzie coś niesamowitego, co zobaczycie. Tu mamy piłeczkę. I bierzesz ją i kopiesz daleko, dawaj. Dawaj, normalnie. Pięknie! Jeszcze raz. Nie! Dawaj. Kopiesz do mnie pięknie nóżką. Dawaj, ja broń. O, tak gramy. Proszę jednego. Teraz dostajesz piłę. Piłę. Tak, i kopiesz nogą.
Ra mà, ra mà.
Jeee, super.
Dạ.
Proszę na zachętę jednego. Bananka. Teraz masz piłeczkę i kopiesz nogą, tam. Nogą.
Bố.
Pięknie! To jest słoń, co gra w piłkę. To jest jej nauczyciel.
Tê.
Zobaczcie.
Ờ, xuống rồi. Xuống. Xuống. Em.
Pięknie! Super! Dawaj, gramy, ja bronię.
Chỗ. Chỗ bông.
Jeee, super! Zobaczcie, ona sama tą piłkę podniesie.
Tê xuống.
Patrzcie, pięknie! Gramy, strzela, ja stoję, bronię. Jeee, super! Masz banana za to. Opsa! Z nudy nauczyliśmy się rozmawiać. Up, noi. Super! Taka nuda, jak nie ma turystów, to po prostu się bawię z nimi cały dzień. Up, up, up. Pięknie. Up, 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 up.
Xuống luôn. Chỗ, này đâu chỗ luôn. Xuống.
Yeah! Taka nuda. To ją nauczyłem w ogóle w pierwszy dzień pobytu tutaj. Za szóstym razem załapała. Dawaj na głowę. No pięknie. Pięknie, maleńka. Taki słonik. Mądry jak mój pies Labrador. Podziękuj teraz ładnie za sztuczki. Thank you. Say thank you. Super. Jest godzina siedemnasta. Tyle na dzisiaj. Dziewczyny idą spać do dżungli.
Trochę żeśmy tutaj pozamiatali, bo narobiły bałaganu, że głowa mała. A my widzimy się w kolejnych odcinkach. Zostaw subskrypcję, zostaw dzwoneczek, zostaw komentarz, bo to pomaga w mojej podróży. Jutro zabieram turystów na wycieczkę, więc jutro będziecie mieli okazję zobaczyć, e, jak wygląda moja praca de facto tutaj mm, z klientami i, i w kampie. Trzymajcie się, pozdrawiam serdecznie, Remi in Torn Shoes i z tego co dobrze widzę w tle, słonica Taddao. No i co, zjesz mi kamerę? Czy to jest niejadalne?